Wy, bo ja nie mam czym.
Trzecią rangę.
Mam swoje sposoby.
Ty ci też za jeden.
<laughs> Cheatuję, wypraszam sobie.
Oszyć.
Ktoś inny, a nie wymieniając oczywiście.
Dlaczego jestem? Ja jestem tutaj. Obsession. Widzę, że zarąbista runda się zapowiada.
Wypadł legacy dzwon. Wow! Ale dobry stun mi wszedł.
Instagram, dawajcie. Oshi.
Aj, nie działa na nim. 360. Fuck off, fuck off, fuck, fuck, fuck off.
Oshi tutaj nawet piosenki daje. Dobra. A wszystkie palety poszły, co
Ostatnia, nie zdążysz!
A kutas jeden.
Wiesz, że on cię by...
Aha. Dobra, dobra, widzę, widzę, widzę.
<laughs>
A kutasie jeden.
Jesteś jego obsesją.
Dobra.
Może cię nie zabije.
No to zajebiście. O. Jestem jego
Bo jesteś jego obsesją.
On ma obsesję na moim punkcie.
Ma na twoim punkcie obsesję.
Na moje łydki. No chyba jego.
Moje łydy.
O, dobra.
O dobra.
Nie!
<laughs>
O ty.
Nie powierzę.
Gościu. O, jak ja kocham te auto Heaveny normalnie.
A to Hawan.
Hawaja.
Trekkers.
A zapomniałem latarki ściągnąć. Zajebiście. Sorry, zapatrzyłem się. O, idziemy tam jeszcze. Po prawej.
Ja Magon.
Idziemy tam jeszcze po prawej zaraz. Chodźmy tam, gdzie on był, dobra? Bo tam jest gen.
No. Tam są jeszcze dwa geny po tamtej stronie.
A to jest tam. A to jest...
I ja nawet nie wiem, jaki killer.
Traper. Aha, pewnie trap pod nogami.
Pewnie ten.
Nie mogę mu trapa jeszcze rozwalić. Oj, dostanę po dupie zaraz.
No kurwa.
Jebana ta gra, że się tak buguje.
No.
Nie postawił trapa pode mną.
No wiem.
Ten random powinien tu przyjść, co robi gena, no Boże.
A ja mogę kurwa się uleczyć.
White Agony.
No i latarkę straciłem żółtą, ja jebę. Idę po ciebie. Jebać biedę. Nie postawię pułapki?
Nie, generalnie już idzie do mnie, kurwa i...
Nie postawię pułapki?
Można było podejść, kurwa, tamtemu randomowi. Tym razem chuja nie ściągnę. <laughs> Aj, tak. Jebany na randomów.
Akurat mi jeden pomaga.
Sosna. Sosna z toolboxem. Sosna z toolboxem wie, co czeka ludzi z toolboxem. Ajajajaj, aj. Ja już trochę tych perków do nurski się nazbierał. Aż nie wiem, co grać.
Ale przejebałem, ale mam przejebane.
Deer Starkel na nurskę? No nie wiem.
Kurwa. Ja nie wierzę, że... Mam prawie obiektywa na maksa. A, puścił się.
No kurde, dlaczego bierzecie toolboxy? Zajebie. Biorę momento mori. Bije pan. Skoro tak.
Jeszcze mi bije.
O i hak. O nie, nie mam toolboxa.
Calling Farm.
O!
Nie mam toolboxa.
User left your channel.
O, jestem obsesedią.
Bardzo to.
Obsesedią.
Obsess. Czyli replay.
Bo mam decisive strike.
Strike.
Taka nieduża ta moja wioska.
Hej.
Co?
No właśnie, zobaczcie, jak wielki jest ten Piotrków.
No, bardzo.
Co? Na ly się zaczyna. L.
Lura.
Leniwce.
Duży ten Piotrków, o Boże. Jeszcze koło tego jest Bełchatów.
Żartujesz?
Łódź, niedaleko. Polo. Ale ty to zrożył.
Oszy?
O.
Nie waliło się.
No, co ty nie powiesz?
Kurde. Ja mam przejebane z koszeniem trawy ogólnie.
No kurde, podłożyłem się.
Podłużyłeś się.
Nie podłożyłem się, tylko mnie wypchał. Wszyscy mnie tu szkalują.
Biłem kogoś innego. Nie no właśnie, dlatego miałem przestać cię szkalować. Zjadłem jedną montę. O! Dzisiaj 3 Red Bulle wypite. Red.
No.
Gdzie ty mieszkasz? Sprawdzę sobie miejscowości, gdzie wszyscy mieszkają.
Tak.
Jarosław.
Jak?
Jarosław.
Duży ten Jarosław.